Połóż się wygodnie na plecach, w miejscu, gdzie będzie Ci ciepło i nic nie będzie Ci przeszkadzało. Na łóżku, na podłodze lub na dywanie. Jeśli Ci to odpowiada, przykryj się kocem. Może Ci być łatwiej, jeśli zamkniesz oczy, ale możesz też mieć je otwarte lub otwierać je, kiedy poczujesz, że zasypiasz. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, sprowadź swoją świadomość na fizyczne doznania obecne w ciele, zwłaszcza tam, gdzie czujesz dotyk podłoża. Z każdym wydechem coraz bardziej zagłębiaj się w powierzchnię swojego ciała. Łagodnie przypominaj sobie, że to czas na to, aby się budzić, a nie zasypiać. Czas na to, aby być w pełni świadomym własnego doświadczenia, takiego, jakie jest, a nie takiego, jakie Twoim zdaniem powinno być. Nie próbuj zmieniać tego, jak się czujesz, ani nie staraj się zrelaksować czy uspokoić. To ćwiczenie ma skierować Twoją świadomość na wszelkie wrażenia, które pojawiają się w Tobie wtedy, gdy będziesz kolejno skupiał uwagę na każdej części ciała. Czasami możesz poczuć zupełny brak wrażeń. Wtedy po prostu to uznaj, zauważ to. Nie ma powodu, byś wyobrażał, wyobrażała sobie wrażenia tam, gdzie nie da się ich zauważyć. Teraz skieruj uwagę na wrażenia obecne w brzuchu. Uświadom sobie, jak zmienia się sklepienie brzucha, kiedy oddech wpływa do Twojego ciała, a potem je opuszcza. Przez kilka chwil po prostu odczuwaj wrażenia płynące z tego, że wdychasz i wydychasz powietrze, a Twój brzuch unosi się i opada.
Gdy poczujesz swój brzuch, następnie skup uwagę, jakby miała postać strumienia światła i skieruj ją na swoje nogi, a następnie stopy, aż po końce palców. Skup się na każdym palcu, kieruj na nie łagodną, zaciekawioną uwagę. Przyjrzyj się odbieranym wrażeniom. Może zaobserwujesz wrażenie kontaktu między palcami lub uczucie mrowienia, ciepła, zdrętwienia. Możesz też nie poczuć absolutnie nic. Czegokolwiek doświadczysz, będzie to w porządku. Nie ma potrzeby, by to oceniać. Sprawdź, czy możesz pozwolić wrażeniom na to, aby były takie, jakie są. Wdychając powietrze, poczuj lub wyobraź sobie, że wpływa ono do płuc, przechodzi przez całe twoje ciało, aż do koniuszków palców u stóp. Wydychając, poczuj lub wyobraź sobie, że powietrze wypływa z palców stóp, z nóg, z tułowia, a w końcu z nosa. Skupiaj uwagę w ten sposób przez kilka kolejnych oddechów. Jeśli na początku będzie ci trudno, po prostu próbuj na tyle, na ile potrafisz.
Kiedy będziesz gotowy, gotowa, na wydechu zapomnij o palcach u stóp i skieruj uwagę na odczucia w podeszwach stóp. Zrób to w sposób łagodny i badawczy. Następnie przenieś uwagę na śródstopie, a potem na pięty. Może zauważysz delikatne uczucie nacisku w miejscu, gdzie stopy stykają się z powierzchnią, na której leżysz. Eksperymentuj z oddychaniem. Podczas badania wrażeń w podeszwach stóp zachowaj świadomość oddechu. Niech będzie obecny w tle. Teraz niech Twoja świadomość obejmie resztę stóp. Ich górną część, kostki, kości i stawy. Biorąc głębszy i bardziej intencjonalny wdech, skieruj świadomość w dół ku stopom. Wraz z wydechem opuść stopy i skieruj uwagę na łydki. Przeskanuj w ten sposób całe ciało, zatrzymując się na chwilę na każdym jego obszarze. Przejdź do kolan, a następnie do ud. Zauważaj, jakie odczucia pojawiają się w kolejnych częściach ciała. Pamiętaj jednak o oddechu. Bądź go świadomy, świadoma.
Obserwuj, co się dzieje w poszczególnych częściach Twojego ciała. Co czujesz w obrębie kolan? Jakie odczucia pojawiają się w udach? Teraz sprowadź świadomość na miednicę, pachwiny, genitalia, pośladki i biodra. Staraj się zaobserwować, co dzieje się w tych częściach ciała. Jakie odczucia się pojawiają, jakie odczucia są obecne. Nie zapominaj jednak o oddechu. Zauważaj, jak wpływa i wypływa z Twojego ciała. Teraz stań się świadomy, świadoma dolnego lędźwiowego odcinka pleców. Zauważ, jakie odczucia pojawiają się w tej części ciała. Może odczuwasz tam napięcie, ucisk, a być może nie pojawiają się tam żadne odczucia. To też jest w porządku. Czegokolwiek doświadczasz, jest to w porządku. Po prostu staraj się zwracać uwagę na swoje odczucia z ciała. Teraz przejdź do brzucha. Zauważ, czy w tej części ciała pojawiają się jakieś odczucia. Możesz zwrócić uwagę, co dzieje się z Twoim brzuchem, kiedy powietrze wpływa przez nos, wypełnia gardło, klatkę piersiową. I co dzieje się, kiedy wydychasz powietrze. Staraj się uważnie obserwować zmieniające się doznania z Twojego ciała.
Teraz możesz przejść do reszty pleców, górnej części pleców, środkowej. Zauważ, czy w tej części Twojego ciała pojawiają się jakieś odczucia. Obserwuj je przez kilka oddechów. Jeśli w którejś części ciała uświadomisz sobie jakiekolwiek intensywne odczucia, takie jak napięcie, zobacz, jak to jest pooddychać do niego, po to, aby zbadać je głębiej. Na wdechu łagodnie skieruj świadomość na te doświadczenia, wrażenia. Następnie zobacz, jak się zmieniają, kiedy wydychasz powietrze. Raz na jakiś czas twoje myśli z pewnością uciekną od oddechu i ciała. To całkowicie normalne. Kiedy to dostrzeżesz, uznaj ten fakt. Zauważ, dokąd powędrowały myśli i łagodnie przywróć świadomość na tę część ciała, na której zamierzałeś, zamierzałaś się skupić. Teraz przejdź do klatki piersiowej, ramion. Zauważ, jakie odczucia pojawiają się w tych częściach ciała. Pamiętaj o oddechu. Zauważaj, jak powietrze wpływa do Twojego ciała, a następnie je opuszcza. Teraz łagodnie przywiedź świadomość ku dłoniom. Kiedy skupisz się na nich, możesz najpierw zająć się wrażeniami w opuszkach palców, a następnie odczuciami w całych palcach, wnętrzu dłoni i ich zewnętrznych partiach.
Teraz łagodnie przejdź do nadgarstków. Zauważ, czy tam pojawiają się jakieś odczucia. Jeśli tak, to jakie? Możesz spróbować je opisać w swojej głowie. Jakie to są doświadczenia? Jakie doznania ci towarzyszą? Następnie przejdź do przedramion i łokci. Teraz zauważ, co dzieje się z twoimi ramionami, barkami i pachami. Czy pojawiają się tam jakieś odczucia? Pamiętaj, że jeśli ich nie dostrzegasz, nie zauważasz, to też w porządku. Jeśli dostrzegasz jakieś napięcie, spięcie, możesz pooddychać do tego miejsca, zbadać je głębiej. Na wdechu kierując świadomość na te wrażenia i uważnie zwracając uwagę na to, co się dzieje, kiedy wydychasz powietrze. Pamiętaj, że to normalne, że myśli mogą odpływać, uciekać. Po prostu to zauważaj i wracaj z powrotem do praktyki obserwowania części ciała, na której się skupiałeś, skupiałaś. Teraz skieruj uwagę na szyję i kolejno szczękę, usta, wargi, nos, policzki, uszy, oczy i czoło, aż w końcu obejmiesz całą głowę. Po przeskanowaniu wszystkich elementów swojego ciała pozostań jeszcze przez kilka chwil w świadomości całego swojego ciała jednocześnie. Poczuj wrażenie bycia całym. Zobacz, czy jesteś w stanie objąć wszystkie ulotne wrażenia swoją pojemną świadomością. Poczuć oddech przepływający swobodnie przez całe Twoje ciało. Pamiętaj, że skanowanie ciała bywa bardzo relaksujące, więc łatwo jest zasnąć podczas medytacji. Jeśli to się zdarzy, nie krytykuj sam czy sama siebie, bo nie ma takiej potrzeby. Jeśli będzie się to zdarzało za każdym razem, mogą Ci pomóc na przykład podparcie głowy poduszką, otwarcie oczu lub zmiana pozycji z leżącej na siedzącą. Na dzisiaj kończymy praktykę. Dziękuję i zapraszam do kolejnej wspólnej praktyki.